Do tego, aby móc utworzyć komitet, trzeba było zebrać minimum tysiąc podpisów poparcia. Naszemu komitetowi udało się w krótkim czasie zebrać ponad dwa i pół tysiąca tych podpisów poparcia. Wczoraj wspólnie z posłem byliśmy zarejestrować ten komitet, złożyć dokumenty w Krajowym Biurze Wyborczym. Miło nam poinformować, że już wieczorem, dwie minuty przed siódmą, otrzymałem telefon z Krajowego Biura Wyborczego, że w naszych dokumentach nie stwierdzono żadnych nieprawidłowości, wszystko jest w porządku i komitet postanowieniem numer, uchwałą numer sto trzy przez dwa tysiące dziewiętnaście Państwowej Komisji Wyborczej z dnia trzynastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku przyjął zawiadomienie o utworzeniu komitetu wyborczego pod nazwą Komitet Wyborczy Wyborców Mniejszość Niemiecka. Zostało to podpisane przez zastępcę przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej pana Wiesława Kozielewicza. Więc w ten sposób formalnie komitet rozpoczyna funkcjonowanie, dokonujemy dalszych procedur rejestracyjnych, REGON, N I P i tak dalej. To, co dla nas jednak najistotniejsze i to, co chcieliśmy Państwu przekazać, to to, że rzeczywiście patrząc z perspektywy czasowej, od poniedziałku formalnie takie rejestracje były możliwe. My już we wtorek trzynastego ten komitet zarejestrowaliśmy.